Kolega chciał nam coś powiedzieć. Co chciałeś nam powiedzieć?
Dzień dobry.
Dzień dobry, a co jeszcze?
No, chciałem powiedzieć, że bardzo jesteśmy e, ucieszeni, e, jesteśmy bardzo e, podnieceni z tego powodu, że telewizja odwiedziła naszą piękną szkołę.
Jest okej.
I
A powiedz mi, czy podoba ci się nowa szkoła?
tak, bardzo fajna jest, jest cicha i bezpieczna.
Cicha to chyba nie, bo jeszcze tutaj trwają prace budowlane.
No nie, ale już nie słychać ich.
Nie słychać. Dobrze, dziękujemy wam bardzo.
Teraz to jest naprawdę ogromna duma, świetlica, świetlica szkolna dla, tak, dla grupy starszej i młodszej.
Dobra, wejdźmy tutaj, to na samym brzegu.
Pokręci telewizja Zalesie Górne. No to od razu można zobaczyć.
Jesteśmy w świetlicy.
Tak. Na żywo. Tak. Świetlica ogromna nasza duma, bo nareszcie dzieci mają ogromną przestrzeń do zabawy. Ponad sto, ponad sto metrów kwadratowych.
Mówiła pani sto metrów.
Jest ruchoma ściana, którą można y, odsłaniać i zasłaniać, także mogą być dwie grupy, może być jedna duża sala, y, wyposażona no, w bardzo różnorodne zabawki, bo robiliśmy przetarg na, na wyposażenie do nowej szkoły i dużo mamy, bardzo dużo nowego sprzętu. No dzieci, jak widać, są szczęśliwe, zajęte różnymi zabawami. To są akurat klasy młodsze, a obok klasy starsze. Obok
Czy mają też możliwość robienia tutaj lekcji?
Tak, tak, również odrabiania lekcji, a mogą iść do sali obok, gdzie jest ciszej i mogą tam odrabiać lekcje. Albo tutaj, jeżeli im hałas nie przeszkadza. Proszę bardzo, tutaj jest dla starszych.
Biegniemy. W sali dla starszych troszkę ciszej.
W sali dla starszych troszkę ciszej, to są starsi od trzeciej klasy. Tak, dzieci od trzeciej klasy tutaj jesteście, tak? Zgadza się? No to już trochę ciszej, takiej cichej pracy, zabawy, książki, zabawa na dywanie, także zadowoleni ze świetlicy.
Pani dyrektor, to jest właśnie ta ściana, którą możemy rozsunąć.
To jest tak, to jest ta ścianka, którą absolutnie można całkowicie rozsunąć, a jak jest potrzeba, ją za-, zasuwamy i wtedy są dwa pomieszczenia dla dzieci w różnym wieku.
Nie miałam takiej sali. Idziemy dalej.
Wideofon i dzieci, rodzice mogą dzwonić i odbierać dzieci dzięki temu urządzeniu.
Z dołu?
Tak. Czy niebieskie skrzydło?
Tak, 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 tak.
Ma, mamy, y, mamy gabinety specjalistów, a więc pedagoga, psychologa, logopedy, pani od reedukacji, czyli terapii pedagogicznej. Również tutaj znalazły swoje miejsca. Dzieci mogą mieć tutaj zajęcia, te, które potrzebują specjalnej opieki, szczególnej opieki, szczególnego zadbania. Tutaj właśnie mamy na, na dwóch piętrach takie gabinety.
Pani dyrektor, czy do tych specjalistów dostają się dzieciaki z pani szkoły ze skierowaniem, czy to jest po prostu jak ktoś potrzebuje, to idzie?
Albo na podstawie opinii poradni pedagogiczno-psychologicznej, albo na podstawie opinii nauczycieli uczących, wskazań ich do pracy, bo nie wszyscy, nie wszyscy rodzice zdążą na czas zrobić badania dzieciom, czy na, na przykład nie mają na to czasu, bądź, bądź jakiś problem jest z tym, to takie dzieci również są kierowane przez nauczycieli.
Wszystko jest tu przemyślane, naprawdę.
No staramy się jak, jak możemy. Zapraszam na piętro słoneczne.
Idziemy? Piętro słoneczne, proszę państwa, dużo słońca.
Tak, to dużo słońca.
Nie ma jeszcze tu dzieciaków, na szczęście, dlatego możemy porozmawiać szybko. Dlaczego słoneczne?
Piętro słoneczne, bo tak jak pokazywałam, piętro zielone, czyli trawa, zieleń, tak dzieci kojarzą już. Piętro niebieskie, czyli niebo, a tu jest słoneczko, czyli żółto, złociście, pomarańczowo, jak to woli.
Jakie zajęcia?
Tutaj mamy bibliotekę z centrum multimedialnym i cztery laboratoria językowe do nauki języków obcych. Pani bibliotekarka.
Biblioteka, uwaga, biblioteka! Wkręcimy panią, wkręcimy.
Proszę, można z panią.
Jesteśmy w bibliotece teraz. Pani dyrektor, kto tu przychodzi? Wszystkie dzieciaki?
Wszystkie oczywiście dzieci bez wyjątku mogą korzystać z biblioteki szkolnej. No mieliśmy kilka, powiedzmy, miesięcy takich troszeczkę bardziej uciążliwych, kiedy biblioteka musiała być spakowana w tamtym starym budynku, no z racji warunków, jakie tam były. Natomiast teraz już pani prawie się do końca urządziła. Dzieci mogą wypożyczać książki, mogą tu czytać, mogą nawet się pobawić na dywanie. I mamy centrum multimedialne z częścią do zajęć komputerowych dla klas młodszych.
Zdzisiu? Zdzisiu, tu mamy centrum multimedialne, które nie we wszystkich chyba szkołach jest.
Centrum multimedialne jeszcze tutaj nie podpięte, bo nie zdążyliśmy, ale będzie wkrótce podpięte. I tutaj będą dzieci młodsze miały zajęcia komputerowe, używają takich małych laptopików i mają tablicę multimedialną też.
Czyli efekty sprawdzają na miejscu.
Tak.
To, co zrobią, mogą sobie wyświetlić.
Tak. Tak.
Cuda, cuda!
Przeróżne cuda tu można robić, tak.
Idziemy do pracowni.
Tylko proszę nas nie odpytywać po rosyjsku.
Przepraszam, bo troszeczkę... A jak będziecie cicho, to możecie tu oglądać, dobrze? Nie krzyczcie tylko. Jesteśmy w jednym z czterech laboratoriów językowych. Trzy laboratoria do nauki języka angielskiego, który jest podstawowym językiem obcym, i jedno laboratorium do nauki języka rosyjskiego. One wyglądają identycznie, wyposażone są w taki sam sprzęt, nowy, nowoczesny, słuchawki, także dzieci mogą, yy, myślę, że w takich warunkach lepiej nauczyć się języków obcych i szybciej.
I szybciej.
Tak, taką mam nadzieję. Zresztą zauważyłam, że bardzo lubią pracować ze, ze słuchawkami. Mówią, że lepiej im się słucha tekstów i ćwiczeń.
Chyba lepiej się koncentrują też.
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Nie ma możliwości rozmawiania w tym czasie.
Myślę, że tak. Tak jest, tak.
Lubicie język rosyjski?
Tak. Tak. Tak.
A wszystkie się uczycie rosyjskiego?
Tak.
A jakiego jeszcze języka się uczycie?
Angielskiego.
To nie jest obcy.
Polskiego też się uczycie?
To nie jest obcy. <laughs>
Przynajmniej na razie.
No, nie jest obcy. Szczęśliwie, no. A jak się pracuje ze słuchaweczkami?
Fajnie. Fajniej.
Lepiej słychać?
Tak.
A jak rozmawiacie w czasie takiej lekcji, mając słuchawki na uszach?
Zależy, która klasa.
Ale między sobą jak rozmawiacie?
Jak jest włączone, że można rozmawiać parami, to się porozmawiamy tylko parami. I najczęściej...
Ale wtedy w języku obcym rozmawiacie, tak?
No, no. Czasami.
Dla mnie bomba.
Jeszcze się uczą. Tym tylko tu będzie zamknięte, jeszcze nie urządzone, ale można tak, że specjalny pokoik dla samorządu szkolnego, P C K, redakcji gazetki szkolnej, czyli dla uczniów, mają swój kącik. Mam nadzieję, że on się tam już urządza. Nie zaglądałam jeszcze.
Powolutku, powolutku przyszli redaktorzy naczelni.
Powolutku się urządzi, tak. No ale mają bardzo, bardzo, tak, bardzo sympatyczną, sympatyczny kącik do pracy, do swoich zajęć. Dla młodzieży, dla dzieci to jest. Oczywiście pod opieką nauczycieli.
A czy już e, ktoś mm, z dzieciaków jest ktoś taki, kto zarządza tą gazetką?
To znaczy, <clears throat> przepraszam, gazetkę szkolną no, prowadzi, prowadzą sami uczniowie pod opieką nauczyciela. Akurat jest to w naszym przypadku pan Sebastian Sęk. No i dzieci same redagują teksty. Pan tylko czuwa, żeby wszystko było w porządku i wiele numerów już tej gazetki wyszło.
Gdzie są rozprowadzane?
Na stronie internetowej chociażby i papierowej stronie w szkole.
Zajrzymy.